Ale chociaż Władysław, król Polski, po wielokrotnych, a próżnych o pokój staraniach, wszystkie już myśli swoje skierował do wojny, wszelako jeszcze i w tym dniu wysłał rycerza swego Piotra Korcboga, szlachcica herbu Korcbog, który ma na tarczy trzy karpie, do panów węgierskich znajdujących się podówczas w pobliżu, w obozie mistrza pruskiego i krzyżaków, żądając od nich stanowczej odpowiedzi co do układów o pokój z mistrzem i zakonem i oznajmienia, azali była jaka nadzieja wyjednania i utrzymania pokoju. Ten, stosownie do rozkazu i zleceń danych sobie od króla, udawszy się do panów węgierskich przebywających w obozie krzyżaków, zażądał od nich stanowczej odpowiedzi. Oni ze swej strony poczęli nalegać o nią na mistrza i komturów, radząc im wszelakimi sposobami ugodę i pokój. Przekładali, że warunki, które król Polski podawał, były słuszne i sprawiedliwe. I usilnie ich namawiali, aby pamiętając na to, jak śliski i niepewny jest los wojny, pokąd jeszcze do rozprawy nie przyszło, nie odrzucali tak sprawiedliwych warunków pokoju. Mistrz pruski Ulryk von Jungingen, złożywszy radę tajemną, do której wezwał kilkunastu komturów, naradzał się z nimi o pokoju i wojnie. Ale gdy równie mistrz Ulryk, jak i jego komturowie utrzymywali, że żaden nieprzyjaciel nie byłby w stanie zwalczyć ich i pokonać z tej przyczyny, iż posiadali jakoweś relikwie świętych, a stąd pychą nadęci pochopniejsi byli do wojny, niźli do zgody. Przeto mistrz pruski przez Walrata, marszałka, taką baronom węgierskim dał odpowiedź. Chętnie, wielmożni panowie, usłuchalibyśmy waszej rady i namowy i przystąpili do układów pokojowych z królem Polski, gdyby tenże król żądał był pokoju, siedząc w granicach królestwa swego, przed zbrojnym do krajów naszych wtargnieniem. Ale gdy król Polski zawierać chce z nami pokój, zniszczywszy kraje naszego zakonu łupiestwem, pożogami i rozmaitymi klęskami, mielibyśmy sobie na sromotę wchodzić z nim w jakie układy? Po tylu doznanych krzywdach i zniewagach? Od czasu bowiem, jak zakon nasz w tych krajach istnieje, żaden z królów i książąt nie targnął się na nas tak zawzięcie i tak wielkimi siłami. Zaczem do układania się o pokój z królem żadnymi nie damy się skłonić prośbami i namowami, póki wyrządzonych nam krzywd i pożarów własnym nie pomścimy orężem. Tych wzajemnych sporów i zatargów, które nas waśnią, nie zdołają rozjąć ani nasze słowa, ani czyjakolwiek, choćby cesarza samego wstawiająca się władza i powaga. Jedno sam oręż i wojna. Gdy patrzymy na spustoszenia naszej ziemi i dymiące się domów naszych zgliszcza, trzeba nam krwią nieprzyjaciół zgasić te pożogi.
Panowie węgierscy, usłyszawszy tak dumną i pełną zarozumiałości odpowiedź, tym usilniej nalegali swymi prośbami i namowami, aby Krzyżacy za pośrednim wdaniem się Zygmunta, króla rzymskiego i węgierskiego, przystąpili do zgody i układów, a utłumiwszy w sercach zawiść, doświadczyli wprzódy innych środków, nimby do walki przyszło. Lecz gdy równie mistrz, jak i komturowie, niewczesnym uniesieni szałem, obstawali upornie przy swojej tak cierpkiej, a ze słusznością niezgadzającej się odpowiedzi, sam tylko hrabia von Fende, komtur gniewski, między tylu innymi, którzy przeciwni byli układom, radził pokój zawrzeć, mówiąc: Wiem ja dobrze z długiego doświadczenia, co pokój, a co wojna z sobą niesie. Dlatego za najlepszą i najzbawienniejszą rzecz uważam, aby puściwszy mimo siebie krzywdy przez króla polskiego w jakikolwiek sposób nam wyrządzone i złożywszy z serca niewczesną żądzę zemsty, przystąpić do układów o pokój. Często bywa, że chociaż wojska staną już naprzeciwko siebie i zabierają się wzajemnie do walki, przychodzi przecież do zgody, a gdy los wojny zawsze jest wątpliwy i w gwałtownym zamęcie wszystko na niebezpieczeństwo wystawia, mniemam, że lepszy pokój pewny niż spodziewane zwycięstwo. Tą mową obrażony Werner Tettingen, komtur elbląski, nie mogąc powstrzymać gniewu, począł hrabiemu von Fende, komturowi gniewskiemu, uszczypliwie przemawiać. Mogłeś, rzekł, komturze gniewski, z takim, jak tu ukazujesz, umysłu usposobieniem w domu pozostać, gdyś zdatniejszy do pilnowania chorych braci w szpitalu, aniżeli do spraw wojennych. Na taki docinek, mało zważając, hrabia von Fende odpowiedział: Nie wątpię zaiste, że dobrze i przezornie radziłem, przekładając, iż pokój zbawienniejszy jest niż wojna. I owszem, za rzecz niegodną uważam, aby w tych czasach naszych, odrzuciwszy warunki pokoju, które nam nieprzyjaciel podaje, dopuścić krwi chrześcijańskiej rozlewu. A lubo pokój doradzam i pokoju nade wszystko pragnę. Jeżeli jednak z dopuszczenia Bożego przyjdzie w krwawej rozprawić się walce, mężnie, jak szlachetnej krwi mojej przystoi, potrafię nadstawić czoło. Ale ty, komturze, uważniej się nad tym zastanów, co i w jaki sposób doradzasz, i strzeż się, abyś z tej wojny, do której w tych ścianach tak junacko nas wzywasz, jak tchórz potem nie zemknął. Począł wtedy jeden z panów węgierskich, Ścibor ze Ściborzyc, przerywając spór wszczęty między komturami, w rozmaity sposób zalecać pokój. Mówił, że starym jest żołnierzem i w bojach bywałym, że w wielorakich wojnie doświadczył już losów. Ufa sobie, a wszelako, gdyby można, nie odrzucałby pokoju. Odparł mistrz pruski Ulryk tymi słowy.
Mówisz, czci Boże, jak Polak. Wiemy bowiem, że z Polski i z kujawskiej ziemi pochodzisz i dlatego na stronę i na korzyść twego rodu pokój doradzasz, do którego przecież ja i zakon mój nakłonić się nie może. Wielki w tej mierze błąd popełnili krzyżacy, że taką nadęci pychą i takimi swoją wielkość i potęgę wynosząc przechwałki mniemali, iż na całym świecie nie było króla, który by im w wojnie mógł sprostać. I zdawało im się, że drudzy powinni byli o nich tak wysoko trzymać, jak oni o sobie chełpliwie się uprzedzali. Nie pomnieli na to w, w swym zaślepieniu, że jak wszyscy ludzie mądrze osądzili, nikt nie jest tak potężny i pewny, aby mu najmniejszy nawet nieprzyjaciel szkodzić nie mógł. Panowie na koniec węgierscy widząc, że mistrz i komturowie do zgody i układania się na sprawiedliwych warunkach o pokój w żaden sposób nie dadzą się nakłonić, odprawili posła Piotra Korcboga z oznajmieniem Władysławowi, królowi polskiemu, że usiłowali wprawdzie i dokładali wszelkich starań i zabiegów, aby mistrza i komturów namówić do zawarcia pokoju, ale na próżno. Nie przestaną jednak robić co można i nadziei jeszcze nie tracą, obiecując, że nazajutrz przez własnego gońca doniosą królowi o ostatecznym mistrza i krzyżaków postanowieniu. Gdy więc Piotr Korcbok wrócił do króla, oznajmił mu odpowiedź panów węgierskich, a nadto opowiedział wszystko, co widział w obozie krzyżackim. Uznał król polski Władysław, że żadnej już nie było nadziei utrzymania pokoju. Aż do tego dnia bowiem tak król Władysław, jako i Aleksander, książę litewski, panowie radni i starszyzna spodziewali się i życzyli sobie pokoju. I w tej nadziei wojsko królewskie zbliżało się do brzegów rzeki Drwęcy i do obozów krzyżackich, aby w razie rokowania o pokój łatwiej było obydwom stronom znosić się ze sobą, rozłożywszy obozy na przeciwległych brzegach rzeki. Lecz gdy Piotr Korcbok oznajmił królowi, że mistrz pruski, brnąc ślepo do kresu swoich przeznaczeń i nie słuchając żadnej zdrowej rady, odrzucił wszystkie środki utrzymania zgody i przymierza, że brzegi Drwęcy obwarował z obu stron wysokimi ostrokołami tak, iż bez stoczenia walki przeprawić się przez rzekę nie można, zwłaszcza iż ku obronie są w pogotowiu działa, łucznicy i wszelkiego rodzaju ubezpieczenia, poczęto wahać się, czyli król miał tą samą drogą dalej postępować i rzekę Drwęcę rzuceniem na niej mostów przebyć, czyli raczej obejść ją i w tym celu cofnąć się nieco w pochodzie, na koniec chwyciwszy się najlepszej rady, postanowił król wsteczną obrać drogę i rzekę u jej źródła suchą przejść nogą.
Przełożył bowiem radcom, że lepiej poświęcić na to nieco czasu i trudu, niżeli wojska, mając lada dzień stoczyć walkę z nieprzyjacielem, na przeprawie przez rzekę podawać w niebezpieczeństwo, że nadto przez obejście rzeki uniknie się niepotrzebnego stawiania na niej mostu. Snadno zgodzono się na tak rozumną radę i postanowiono zamysł przywieść do skutku.